Zatwierdzony wynik gonitwy czwartej. Koń pierwszy numer cztery Hedus, koń drugi numer pięć Happy Blue, koń trzeci numer dziewięć Hayan Al-Khaledia, koń czwarty numer jeden Rama, koń piąty numer osiem El Bugatti Amila, koń szósty numer siedem Cenara, koń siódmy numer trzy Base, koń ósmy numer dwa Zartar, koń dziewiąty numer sześć Wikkan. Styl zwycięstwa wysyłany o trzy czwarte długości, kolejne na celowniku dwie i pół, dwie i pół, łeb jedna, jedna czwarta długości. Czas gonitwy dwie minuty sześć i dziewięć dziesiątych sekundy. Ćwiaracz urodzona w Stanach Zjednoczonych, trenuje ją Maciej Jodłowski, a pojedzie kandydat żokejski Artur Tanumi, waga pięćdziesiąt sześć kilogramów. Trener mówi, że klacz świetnie wypadła w nagrodzie Krasne i liczy na równie udany start. Ona tam zajęła miejsce trzecie, bardzo krótką głową od miejsca pierwszego. Wcześniej w Ołcie uplasowała się na miejscu piątym, a w nagrodzie Wysockiej była szósta. Tutaj z pewnością będzie zaliczała się do faworytek gonitwy. Z numerem trzy pobiegnie Enchanted Way. To jest klacz urodzona w Wielkiej Brytanii, trenuje ją Sally Flowers, pojedzie żokej Tomasz Gurberg, waga pięćdziesiąt pięć kilogramów. Mamy polską klacz urodzoną w stadninie koni Krasne, to Formuła, trenowana przez Małgorzatę Wojek, pojedzie żokej Borot Kałysłek, waga pięćdziesiąt sześć kilogramów.
Trenerka przyznaje, że niewątpliwie udział w najważniejszych gonitwach sporo ją kosztował. Teraz ma nieco łatwiejsze zadanie. Prawdopodobnie na korzyść zadziała dla niej skrócenie dystansu. Klacz pracuje spokojniej niż w przeszłości, wyciszyła się. No i zobaczymy, jak tutaj poradzi sobie z czołówką klaczy zagranicznych. Numer sześć to Tokala, klacz urodzona w Irlandii, trenuje ją Klaudia Pawlak, pojedzie Temur Kumarbek, waga pięćdziesiąt pięć kilogramów. Trenerka mówi, że ma nadzieję, iż klacz powalczy o wysoką lokatę. Co ciekawe, ona przed tygodniem startowała w biegu na tysiąc sześćset metrów. To był bieg też pozagrupowy, nagroda Przedświta, tam zajęła czwarte miejsce, przegrała trzy trzy czwarte długości do Sokorani, którą trener Janusz Kozłowski z tej gonitwy wycofał. Numer osiem Money Money. To jest kolejna klacz urodzona w Polsce w stadninie koni Iwno, trenują Ioannis Karatanazis. Pojedzie praktykant grecki Marcel Żorczubekow, waga pięćdziesiąt pięć kilogramów. Trener mówi, że stawka jest mocna, ale liczy, że klacz uplasuje się na miejscu gładkim. Trener bardzo wierzy za Galicove. Galicove próbuje uciekać. Galicove, Galicove. Z pola tutaj znakomicie finiszuje Formuła.
Dawaj, siwa!
I to Formuła wysuwa się na prowadzenie.
Dawaj!
Formuła troszkę wyłamuje, ale Formuła jest pierwsza.
Dawaj, siwa!
Formuła.
Ha!
sto pięćdziesiąt metrów do celownika.
Dawaj!
Formuła nie przegra gonitwy. Tam zacięta walka o drugie miejsce. Formuła Enchanted Way i na trzeciej pozycji Tokala.
Cześć, coś jadł?
Tak trochę zeszła do środka.
W końcu jakąś nagrodę.
Ale widziałeś? To jest stara.
A jeszcze Sabiny Co tam? Powiadaj. Powiadaj się. Co?
Chyba koszulka się pobrudzi. Dobra, idźcie się, idźcie. Niech idzie, niech idzie, niech idzie, niech idzie.
Wiktoria! A chcesz uciekać? No ja ją wezmę, nie ma problemu.
Od razu pani miesiąc działki, to się nauczą jeździć. Kolejny koń rozwalony.
Zatwierdzony wynik gonitwy piątej. Koń pierwszy numer pięć Formuła, koń drugi numer trzy Enchanted Way, koń trzeci numer sześć Tokala, koń czwarty numer osiem Money Money, koń piąty numer dwa Sunny Silence, koń szósty numer dziewięć Bella Antonella, koń siódmy numer jeden Demoon, koń ósmy numer cztery Galicove. Styl zwycięstwa wysyłano półtorej długości, kolejny na celowniku szyja, trzy czwarte, trzy czwarte, pięć długości. Czas gonitwy dwie minuty pięć i pół sekundy. Ćwiartki trzydzieści pięć siedem, trzydzieści jeden i pół, trzydzieści siedem, trzydzieści i sześć dziesiątych sekundy. Zapraszam serdecznie na padok. Tam dekoracja zwycięzców Nagrody Rzeki Wisły. Wygrała wyhodowana w stadninie koni Krasne Formuła własności pani Małgosi Łojek i stadniny koni Krasne. Trenerem klaczy jest Małgorzata Łojek. Koniuszym, który jest tam Marek Zawada, to też jego ogromny sukces. A do zwycięstwa tą piękną klacz poprowadził Polot Kałysbek. Nagrody honorowe wręczają prezes Rady Warszawskiej Izby Lekarsko-Weterynaryjnej, lekarz weterynarii Marek Mastalerek, sekretarz Rady Warszawskiej Izby Lekarsko-Weterynaryjnej, lekarz weterynarii Monika Toborek, skarbnik Rady Warszawskiej Izby Lekarsko-Weterynaryjnej, profesor doktor habilitowany Krzysztof Anusz oraz członek zarządu Totalizatora Sportowego Artur Kapelko. Serdecznie gratulujemy zwycięzcom.
Dla pani trener, więc to jest dla właścicieli.
Przepraszam? O, przepraszam bardzo.
Żeby trochę schłódnąć.
Bardzo.
Bardzo dziękuję.
Stańmy do zdjęcia.
Tutaj są jeszcze y, dla właściciela.
O, koń też coś, kurczę. Jeszcze?
Jeszcze jabłuszko najważniejsze, żeby dać koniowi, to nie jest takie proste.
Trenerka, patrz ile, patrz trenerka.
Dla pani trener.
O, nie uniesiecie.
Doceniony został też hodowca.
O, no to są też tyle dobrze.
Najedzą się za niemiara. Śliczna jest.
Tak, ona jest bardzo urodziwa, taka, taka bardzo żeńska.
Ona śliczny ma też żeńska jest i też taka
Tak, ten łepeczek ma cudny.
No to prawda, że piątka, że piątka miała tak, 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 taki ruch był i to już jest
Miała chęć.
I zapraszamy wszystkich do zdjęcia.
A tu, tu na razie chowam, żeby mi nie ukradli.
To może to zostawimy. Nie, będziemy spokojni, nie?
Nie spłaszy się?
Nie.
No, ale już dobrze.
A zwycięzców poproszę o krótką rundę tutaj przed publicznością.
Dobrze. Będziemy mieli prośbę do Państwa, żeby jakoś podesłać zdjęcie, dobrze? Bo nam tam na, na warszawską zawsze do biuletynu czy tam do gazety tam tam.
Ale wiedzą o Polakach?
Wiedzą, wiedzą, bo niektórzy tak trafił się nawet jeden, który zginął tutaj na yy, no na Mazurach, tak? Yy, żadne robię to, na wspomina, że tam dziadek i tak dalej. I jednak to już dają sobie radę i się jednak, tylko że takie, tylko że oni są teraz mocno.